Cześć, jestem Jarek i dzisiaj skupimy się na temacie wynajmu naszych urządzeń. Jako firma XTON produkujemy różnego rodzaju urządzenia, które przystosowane są do szeroko pojętego przemysłu i motoryzacji. Nasze flagowe produkty z serii DPF Master Flash służące do regeneracji filtrów cząstek stałych oraz wysokociśnieniowe myjki kabinowe Master Cleaner dostępne w różnych wariantach. Załóżmy, że prowadzisz warsztat i potrzebujesz myjki kabinowej do czyszczenia różnego rodzaju elementów. Niezbyt interesuje Cię opcja wydawania większej ilości pieniędzy w jednym momencie. Odpowiadając na potrzeby, przygotowaliśmy specjalną ofertę wynajmu All Inclusive. Czym charakteryzuje się wynajem All Inclusive? Stała opłata miesięczna. Nie martw się sytuacją na rynku. Przez cały okres trwania umowy Twoja opłata miesięczna nie ulegnie podwyższeniu. Pakiet korzyści w cenie. Nie trać czasu na zamawianie materiałów eksploatacyjnych potrzebnych do pracy urządzenia. Cyklicznie otrzymasz je od nas bez dodatkowych kosztów. Gwarancja na cały okres trwania umowy. Możesz być pewny, że Twoja maszyna będzie sprawna przez cały okres trwania najmu. Otrzymasz do 48 miesięcy gwarancji producenta, a stała dostępność części zamiennych zapewni naszą szybką reakcję w czasie awarii. Kolejną zaletą jest możliwość zwrotu lub wykupu urządzenia. To Ty decydujesz, z której opcji skorzystasz. Jeśli masz zamiar zainwestować w nowe maszyny do Twojej firmy, zadzwoń do nas i umów się na konsultację, a my dopasujemy ofertę do Twoich potrzeb. Subskrybuj nasz kanał i śledź media społecznościowe. Czekają tam na Ciebie promocje i informacje o kolejnych korzyściach.